Frank Warren, promotor Dubois, zapowiadał, że jego pupil znokautuje Usyka. Ukrainiec nawet nie zorientuje się, co go uderzy, ale to jest prawdopodobieństwo tego jest chyba takie, że Przemek, zafundujemy sobie wycieczkę w kosmos rakietą Virgin Galactic.
Co mam mówić?
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie i witam Przemka Saletę.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich.
Przemek, porozmawiamy o wadze ciężkiej. Czeka nas duże wydarzenie 26 sierpnia we Wrocławiu. Pojedynek pomiędzy Usykiem i Dubois o trzy pasy mistrza świata WBA i BF, WBO, no też IBO, także można powiedzieć, że nawet, że cztery. W Polsce, ale bez polskiej telewizji. Ukraińcy w ramach wdzięczności dla Polski rzucili taką sumę za prawach transmisji, że Marek Szkolnikowski, były szef sportu w TVP, zrezygnował i ja mu się nie dziwię, tak samo bym, bo wiem, ale nie mogę mówić.
A wiesz jaka to kwota?
Ja no w każdym razie zrobiłbym to samo, bo to jakaś...
Napisz na kartce, a ja powiem.
A potem suma z księżyca. No chcieli, żeby płacić im za zboże najwyższej jakości, ale to jest ten walka, to jest takie zboże techniczne, które się rozpłynęło w Polsce, no bo walka o trzy pasy, ale faworyt jest jeden. Ciebie ta walka grzeje?
Znaczy, no, wszystkie walki w kategorii ciężkiej w pewnym sensie mnie grzeją, natomiast co do tej walki to mam mieszane uczucia z racji tego, że na pewno nie jest to najlepsza możliwa walka. Ogromnym, może nie jedynym, ale na pewno ogromnym plusem jest to, że jest walka o Mistrzostwo Świata w wadze ciężkiej, odbywa się w Polsce, duże wydarzenie. Z drugiej strony, no sporą zadrą jest to, że nie uczestniczy w tym żadna polska telewizja i ogólnie rzecz biorąc jakby wyświadczamy grzeczność Ukraińcom, że ich zawodnik może walczyć w sąsiadującym kraju, więc dla wielu Ukraińców jest to możliwość przeżycia naprawdę dużego wydarzenia sportowego i obejrzenia tego na żywo.
Co do oceny sportowej, no to oczywiście no tutaj faworyt jest jeden, Usyk, który wydaje się, no po prostu ma za duże umiejętności i Dubois sobie z tym nie poradzi, aczkolwiek też no nie można skazywać Dubois z góry na porażkę, bo ma naprawdę dobre warunki fizyczne, potrafi boksować i ma czym uderzyć. I to chyba jest właściwie, to chyba tak naprawdę jest jedyny argument, że jeśli trafi, no jego trener zapowiada, że wie o tym, że nie można boksować z Usykiem, że się go nie wyboksuje, więc domyślam się, że będzie chciał pójść na wojnę od początku, ale patrząc na przykład przez pryzmat jego walki z Lereną, to ja naprawdę nie wiem, czego się spodziewać, bo Lerena nie jest wielkim zawodnikiem, nie jest właściwie nawet naturalnie ciężkim.
No więc właśnie, był 3 razy na deskach w pierwszej rundzie.
No tamte knockdowny wyszedł Dubois spięty i myślę, że tutaj ta ranga, obawiam się, że ranga pojedynku go trochę przerośnie, a w momencie, jeśli Usyk złapie swój rytm, to prawdopodobnie jeśli Dubois rzeczywiście odważy się i będzie atakował, to być może przegra nawet przed czasem.
Słuchaj, Frank Warren, promotor Dubois, zapowiadał, że jego pupil znokautuje Usyka. Ukrainiec nawet nie zorientuje się, co go uderzy, ale to jest prawdopodobieństwo tego jest chyba takie, że Przemek, zafundujemy sobie wycieczkę w kosmos rakietą Virgin Galactic Richarda Bransona.
Co ma mówić?
Sprawdziłem, po 450 tysięcy dolarów. Ja to rezygnuję. No.
No wiesz co, no co ma mówić promotor? Promotor oczywiście nawet jeśli nie wierzy w swojego zawodnika, to i tak będzie mówił, że wierzy, choćby po to, żeby walkę lepiej sprzedać. Natomiast myślę, że tak naprawdę w zwycięstwo Dubois może wierzyć sam Dubois i ewentualnie jego trener, no bo wiadomo, że...
Trener jest nowy, to Don Charles, to jest, według mnie to jest jakieś obciążenie, no bo na pewno nastąpiło jakieś przestawienie.
No ale wiesz co, chodzi mi o to, że jak się pracuje z zawodnikiem, ma się jakiś pomysł na taktykę, na wymyślony sposób, jak pokonać tego przeciwnika, no to zwykle się w to wierzy. No, natomiast potem oczywiście konfrontuje się to z rzeczywistością i I zobaczymy. No, z drugiej strony Frank Warren no, widział tyle walk i sprzedał tyle walk, że sądzę, że on ma bezstronny ogląd sytuacji, z tym, że on chyba nie do końca może <laughs> nie może tego powiedzieć.
Nie do końca. 18 z 19 wygranych Dubois przez knockout. To ma niewątpliwie ciężkie ręce, ale no, na punkty nie wygra, chyba się zgodzimy.
Tak, na punkty nie wygrać.
To musiałby znokautować Usyka, a to jest dla mnie niemożliwe.
To musi, tak. No, na punkty dwukrotnie przegrał Joshua, który jest dużo lepszym bokserem niż Dubois i też bardzo mocno bije.
No, wszystko jest możliwe, ale mało prawdopodobne. Tak.
Bardzo mocno. Tylko oczywiście no, trzeba trafić.
No więc to jest ta główna walka. Miesiąc później, 23 września na Wembley Arena, pojedynek rewanżowy Zhilei Zhang Joe Joyce. W pierwszej walce Zhang zastopował Joyce'a w szóstej rundzie, prawe oko tam było uszkodzone. No i zobaczymy, jak to będzie w rewanżu. Tyson Fury zaproponował Joyce'owi sparingi, którego przygotują do walki z Zhangiem. Po nich obiecywał, mówił, zetniesz Zhanga jak stary dąb, ja wiem, jak to robić, pokażę ci. Nie policzę ci dużo za sparingi, tylko 100 funtów za rundę.
<laughs> No i być może by mu trochę pomógł, dlatego że Zhang w tej pierwszej walce z Joe Joyce'em pokazał, że ma zaskakująco szybkie ręce. I Tyson Fury też ma bardzo szybkie ręce. No ciekaw jestem tej walki. No, Joe Joyce jest takim zawodnikiem, który rozkręca się z rundy na rundę. Zwykle no, te pierwsze jego rundy to wyglądają pokracznie, ale potem jego przygotowanie fizyczne, odporność na ciosy, ciężkie ręce biorą górę i wygrywa. Z Zhangiem w pierwszym pojedynku tak się nie zdarzyło, bo Zhang jednak skończył walkę przed czasem i właściwie momentami Joe Joyce był bezradny. I teraz jest kwestia tego, przyczyn tego mogło być kilka.
Bezradny.
Oczywiście pierwsza to jest, jak mówi stare przysłowie, styl robi walkę i po prostu Zhang mu nie leżał. Mogło się zdarzyć. Mogło się również zdarzyć to, że Joe Joyce'a dopadł wiek, bo to nie jest młody zawodnik. I w końcu trzecia rzecz, mogło się zdarzyć, że był po prostu przetrenowany i stąd był taki ospały i dosyć wolny.
Z tym, że w wcześniejszych pojedynkach zwykle też taki był na początku, bo on po prostu no naprawdę no, technicznie nie prezentuje się najlepiej i właściwie momentami to wygląda to kalecznie, ale potem łapie rytm i wygrywa.
Też taki był. Tak. Długodystansowiec.
No z Zhangiem się nie udało, ale rewanż obejrzę z ciekawością.
No właśnie, a czy obejrzysz w przyszłości z ciekawością AJ'a, bo Joshua z Heleniusem, no, jakiś dziwnie niemrawy, taki bojaźliwy był.
Dwóch wielkich facetów mocno bijących. Wiesz co, ja właściwie od jego przegranej z Ruizem, każdą kolejną walką AJ ja też byłem zawiedziony. Łącznie z rewanżem z Ruizem, który wygrał. Miał doskonałą taktykę, konsekwentnie się jej trzymał, wykorzystał warunki fizyczne. Później z Pulewem wygrał nawet przed czasem. Ale tak naprawdę mam wrażenie, że coś siadło w psychice AJ'a i on po prostu nie jest w stanie zaryzykować. Boksuje bardzo bezpiecznie dla siebie. Tam właściwie no, są trzy ciosy. Lewy prosty, prawy prosty, lewy sierpowy. I przede wszystkim myśli o tym, żeby nie oberwać. Bardzo dużo potrafi, ma bardzo dobrą pracę nóg i właściwie to na tej pracy nóg bazuje, ale ma duże problemy z tym, żeby zdecydować się zadać cios. No bo oczywiście zadanie ciosu, szczególnie prawą ręką, to już jest podjęcie jakiegoś ryzyka i on na to ryzyko decyduje się no bardzo późno. I z Heleniusem, mówiąc szczerze, też niby wszystko było poprawnie, ale nie było tam żadnego błysku i nie tak powinna wyglądać walka z Heleniusem. Stąd też na przykład gdyby doszło do walki z Wilderem, no to dla mnie Wilder jest faworytem, bo Wilder oczywiście ma bardzo mocne uderzenie, ale ma przede wszystkim dużą łatwość zadawania ciosów, co zresztą było widać w walce z tym samym Heleniusem.
Zgadzam się z tobą.
No, od niechcenia uderzony cios i było po walce.
Tak. Tak, teraz tak. 28 października w Rijadzie w Arabii Saudyjskiej Tyson Fury kontra Francis Ngannou. WBC zaaprobowała tę walkę. Fury dostał specjalne pozwolenie od prezydenta Mauricio Suleimana. No a Ngannou ma zarobić 50 razy więcej niż za ostatnią walkę w UFC. Tam mówi się, że może być to nawet 30 milionów dolarów.
Wiesz co, no, Nate Diaz w walce bokserskiej z Jake'em Paulem zrobił 20 milionów dolarów, to jest więcej niż przez całą karierę w UFC. Pieniądze w boksie zawsze będą większe, w tych wielkich walkach będą większe niż w UFC.
I oczywiście no, jakby dla Ngannou walka z Furym jest z jednej strony, ja nie dziwię mu się, że on bierze taką walkę, dlatego że jest to wielka szansa. Liczy na to, że trafi, a ma czym uderzyć. Jest to wielka promocja i jest to zabezpieczenie finansowe przyszłości. Więc jakby dla mnie to z punktu widzenia Ngannou jest zupełnie zrozumiały.
Która walka cię bardziej intryguje? Usyk Dubois czy Fury Ngannou?
Wiesz co, powiem ci szczerze, że ja naprawdę chętnie obejrzę walkę Fury Ngannou, aczkolwiek z niesmakiem.
Z smakiem, ale z ciekawością.
<laughs> Tak, z ciekawością i z niesmakiem. Ale to po prostu wynika z tego, że już mówiłem na temat swoje zdanie. Nie uważam, żeby w tej chwili Tyson Fury, dla Tysona Fury'ego był dobry moment na takie spieniężenie kariery, dlatego że to jest walka freakowa.
Tak, tak.
I powiedzmy sobie szczerze, no takie walki się zdarzały. No, w 76 roku Muhammad Ali walczył walkę pokazową z zapaśnikiem z Inoką.
Tak.
I z tym, że w tym samym 76 roku Muhammad Ali walczył jeszcze poza tym 4 razy.
No, trochę inną częstotliwość, tak.
Więc to troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę inaczej. I ogólnie rzecz biorąc, no tak jak powiedziałem na początku, ja zawsze no, ze szczególną ciekawością obejrzę walkę w wadze ciężkiej, bez względu na to, czy to jest ścisła czołówka rankingowa, czy młodzi zawodnicy z aspiracjami. Ale kilka lat temu wydawało mi się, że ta waga będzie ciekawsza. W momencie, kiedy Fury wrócił, no i nagle i myślałem, że po prostu to wszystko będzie się rozgrywać, dojdzie do, tak zresztą takie były zapowiedzi, że dojdzie do pojedynków pomiędzy Joshua Wilderem, Tysonem Fury, dojdzie Usyk i tak dalej, i tak dalej. No niestety to było dużo gadania i żaden z nich nie wykazał się specjalną chęcią do tego, żeby poświęcić chociaż $1 i zapisać się na kartach historii.
Tak. Hrgović, chyba też wielkie rozczarowanie. Co to męczył się z tym McKinnem.
No, męczył się, no właśnie, no to też...
To miał być następca.
I tak zastanawiałem się, z czego to wynika, no bo jest iluś zawodników takich, którzy gdzieś tam wspinają się i kibice i domyślam się, że również management Mają związane z nimi wielkie nadzieje, a potem gdzieś to się troszeczkę rozmywa w powietrzu i Hrgović, nie wiem, czy śmierć ojca, czy jakieś inne przyczyny, ale mam wrażenie, że wręcz się cofnął.
Tak.
I jakby sama siła fizyczna nie wystarcza. W każdym razie no, nastawianie się tylko i wyłącznie na siłę, a nie na umiejętności, gdzie postępu specjalnie nie widać, sprawia, że te walki są no, z mojego punktu widzenia wręcz trudne do oglądania.
Kogo z tych młodych widzisz? No, chyba dwóch tam się wyróżnia, w moim odczuciu przynajmniej. Jared Anderson 15-0, 14 nokautów. No i ten Bochodir Dżałałow, mistrz olimpijski z Tokio, super ciężki, 12-0, 12 nokautów.
To ja jeszcze widzę Martina Bakole, pogromcę Mariusza Wacha, który wygrywa, ma taki styl, tak naprawdę jemu ciężko jest o walkę, bo wszyscy go unikają.
Tak.
I to jest trudne.
Tak.
Natomiast rzeczywiście no, Anderson i według mnie Bakole to jest dwóch zawodników, którzy mogą wnieść do wagi ciężkiej coś ciekawego, nie tylko siłę fizyczną.
Jest jeszcze ten Zan Kosobucki 19-0, ale to ja.
No to będzie sprawdzony teraz.
Frank Sanchez 22-0, tak, tak.
On z Ajagbą chyba teraz. No Sanchez też.
Ale to chyba nie jest ta absolutnie ekstraklasa.
Sanchez też ma fajny styl, ale wiesz, no jest kilku, wiesz jak to jest, szczególnie w wadze ciężkiej. No, jak jesteś niepokonany, to czasem się opłaca nie walczyć przez pół roku czy przez rok, żeby poczekać na swoją szansę. Nie o tytuł, tylko zarobku.
Tak.
No i niestety no, to jest może trochę smutne, ale taka jest rzeczywistość.
Taka jest rzeczywistość, proszę Państwa, w wadze ciężkiej. Zobaczymy, jak będzie. No trzy tutaj będziemy w tym roku trochę mądrzejsi po walce Usyka z Dubois, po walce rewanżowej Zhanga z Joe'em Joyce'em, no i po walce Tysona Fury'ego <laughs> z Francisem Ngannou.
A ja powiem jeszcze a propos tej walki jeszcze jedną rzecz, ponieważ no tak jak powiedziałem, no, nie, naprawdę no nie mogę Się pogodzić z decyzją mistrza świata na podjęcie takiej walki jak z Ngannou, z debiutantem w boksie zawodowym, a po prostu miesiące i lata właściwie płyną i nie dochodzi do ich największych walk. Więc ja naprawdę trzymam kciuki za Ngannou, żeby trafił i wygrał przez nokaut.
To by było trzęsienie ziemi. Trzymajcie się, do zobaczenia. Przemek Saleta.
Dziękuję.